Szanowni Państwo, witamy na konferencji prasowej radnych Prawa i Sprawiedliwości w Sejmiku Województwa Podlaskiego. Szanowni Państwo, ostatnio w opinii publicznej pojawiło się bardzo dużo kwestii, które budzą nasz niepokój jako radnych. Tym bardziej, że jak doszło do zmiany w zarządzie województwa podlaskiego i ten zarząd został zarządzany przez koalicję trzynastego grudnia razem z dwójką zdrajców, zapowiadano, że teraz tylko i wyłącznie nasz region będzie miodem i mlekiem płynący, że teraz już tylko będzie lepiej. Co do czego widać, że nie tylko nie ma pieniędzy z budżetu państwa, nie tylko przegrywamy szereg konkursów i nie potrafimy uzyskać jako samorząd wojewódzki dofinansowań na ważne inwestycje, nie tylko rosną koszty tego urzędu, ale też niestety zaczyna dziać się bardzo niedobrze w spółkach zarządzanych przez prominentnych, uważamy, działaczy tej otóż koalicji, która zarządza Sejmikiem Województwa Podlaskiego. Szanowni Państwo, piątego czerwca na konferencji prasowej, tutaj niedaleko, składaliśmy interpelację, w której to pytaliśmy, czy Zarząd Województwa Podlaskiego, tym samym też zarząd spółki P K S Nova, planuje wyprzedawać jakiekolwiek nieruchomości. Otóż dostaliśmy odpowiedź, to odpowiedź Państwu pokażę, z piątego czerwca, gdzie wprost jest napisane w punkcie szóstym, nie jest planowana wyprzedaż żadnego majątku. Wtedy i zarówno na Sejmiku, i na Komisji Rewizyjnej zapewniano nas, że żadnych takich planów nie ma. I otóż w lipcu pojawiły się ogłoszenia o wyprzedaży majątku, na, który jest położony zarówno w Łomży, w Wysokim Mazowieckiem, jak i Zambrowie. I to kluczowego majątku dla działania całej spółki P K S Nova. Dlatego też jako radni Sejmiku Województwa Podlaskiego dzisiaj złożyliśmy wniosek o przeprowadzenie i zwołanie przez pana przewodniczącego sesji nadzwyczajnej, która to będzie poświęcona dwóm bardzo ważnym punktom. Jednym z punktów już po części powiedziałem, ale jeszcze uzupełnię, że oprócz tych kwestii dotyczących działań zarządu P K S Nova, to znaczy powodów sprzedaży tego majątku. E, ewentualnie chcemy, e, dostać różnego rodzaju analizy, e, zarówno te ekonomiczne, jak i te własnościowe, e, dotyczące, e, zasadności sprzedaży tego majątku, bo, szanowni państwo, bardzo dziwnie się to zbiegło, że zaraz po, e, sesji absolutoryjnej pojawiło się to ogłoszenie. Wiemy, żeby sprzedać majątek spółki, to są wielomiesięczne przygotowania, analizy, zgodę Rady Nadzorczej, a tutaj widać, że ktoś nie chciał powiedzieć nam prawdy, ale nie tylko nam jako radnym, bo do tego już jesteśmy przyzwyczajeni, ale przede wszystkim społeczeństwu, mieszkańcom województwa podlaskiego, czy też pracownikom P K S Nova. Szanowni Państwo, w tej informacji, którą będziemy chcieli uzyskać od pana prezesa, od zarządu województwa podlaskiego, jest szereg wskaźników finansowych, szereg informacji dotyczących działalności spółki. Wiemy, że spółka zakończyła dwa tysiące dwudziesty czwarty rok ze stratą ponad czterech milionów złotych. Dlatego chcemy odpowiedzi na szereg pytań i chcemy, żeby ta informacja uwzględniała ponad trzydzieści sześć kwestii, które złożyliśmy w tym wniosku o sesję nadzwyczajną. Chcemy też, żeby na tej sesji nadzwyczajnej, e, na tą sesję nadzwyczajną przybyli przedstawiciele związków zawodowych, bo w ostatnim czasie też oni, prawie wszyscy, ponownie zwrócili się do Rady Nadzorczej i do Zarządu Województwa Podlaskiego z wnioskiem o odwołanie pana prezesa Wojno z funkcji prezesa spółki P K S Nova, podając szereg argumentów. Niektóre się już powtarzają, e, ale też są pewne argumenty, które są nowe, między innymi sprzedaż, wyprzedaż majątku, która zdaniem związków zawodowych jest nieuzasadniona. Szanowni Państwo, my zapowiadaliśmy, P K S przetrwał COVID, P K S przetrwał kryzys na granicy polsko-białoruskiej, P K S w pewnym sensie nawet przetrwał wojnę na Ukrainie, a nie przetrwa niestety, jak widać, za rządów koalicji trzynastego grudnia, bo widać, że jest coraz gorzej i jest coraz więcej informacji przed nami ukrywanych, co jeszcze jest ewidentnie preferowane kłamstwo w stosunku do radnych Sejmiku Województwa Podlaskiego. Szanowni Państwo, my jako radni Prawa i Sprawiedliwości wielokrotnie wskazywaliśmy, że jesteśmy gotowi do wszelkiej współpracy odnośnie takich czy innych rozwiązań, ale niestety nie jesteśmy słuchani. Tak to miało miejsce choćby w sytuacji bonu turystycznego, gdzie to myśmy pierwsi go zgłosili A później oczywiście został ten projekt wyrzucony do kosza, a później wdrożony jako własny. Także no, to jest pewna hipokryzja i zakłamanie obecnego zarządu, ale my jako radni jesteśmy do tego już przyzwyczajeni. Niestety widać, społeczeństwo nie do końca jeszcze ma tą świadomość, kto nami tutaj w województwie podlaskim zarządza. I nasuwa się bardzo proste pytanie, no czy leci z nami pilot, czy pan marszałek Prokorym wiedział o wyprzedaży, o planie wyprzedaży tego majątku, czy nie wiedział? Czy wiedział o różnego rodzaju informacjach finansowych, infrastrukturalnych dotyczących P K S Nova, czy też nie wiedział? Czy wprowadzał nas w błąd na sesjach, mówiąc, że jest wszystko dobrze, że mamy fachowca, czy też nie? Dlatego też, szanowni państwo, pomimo tego okresu wakacyjnego, ale tak jak powiedzieliśmy wielokrotnie, my do dyspozycji mieszkańców jesteśmy non-stop, nie, bez względu na to, czy mamy okres wakacyjny, czy mamy ferie, czy mamy Nowy Rok, czy są święta. Tego od nas mieszkańcy wymagają. Było bardzo wiele głosów, maili, informacji, nawet ze strony pracowników P K S Nova, ale też i zwykłych mieszkańców, żeby taką sesję zwołać i uzyskać informację, e, co się właściwie dzieje, jaka jest aktualnie sytuacja w tej spółce. Jeżeli, bo może tak być, że sesja zostanie zwołana i nagle przerwana, natychmiast zwołam komisję rewizyjną i tam uzupełnimy te nasze kwestie i będziemy żądali odpowiedzi na te pytania, które tutaj postawiliśmy przy wniosku o sesję nadzwyczajną, bo wiemy, że już są różne opinie ze strony koalicji rządzącej, że otworzymy sobie sesję, zrobimy przerwę znów do września i z powrotem wrócimy do tematu. Na to nie pozwolimy. Od razu, jeżeli dojdzie do takiej sytuacji, przygotujemy wniosek o komisję rewizyjną i tam już dyskutować w Państwa obecności oczywiście będziemy. Co do drugiego punktu, bardzo proszę, żeby się wypowiedział pan Robert Jabłoński.
Szanowni Państwo, mam apel do marszałka Prokoryma oraz do członka zarządu Piorunka. Panowie, ustalcie wspólną wersję wydarzeń. W dniu wczorajszym członek zarządu Piorunek w Radiu Nadzieja powiedział, że najprawdopodobniej będzie Centrum Integracji Cudzoziemców w Białymstoku. Natomiast marszałek Prokorym twierdzi, że takie Centrum Integracji Cudzoziemców nie powstanie. Dlatego też, panowie, gdzie jest prawda? Dogadajcie się, czy dalej będziecie po prostu milczeć i unikać odpowiedzi. Jak wiemy, ta niefortunna, czy też, czy też prawdziwa wygadanie się marszałka Piorunka co do Centrum Integracji Cudzoziemców w Białymstoku była w dniu wczorajszym.
Prawdziwa.
Obawiamy się, że właśnie marszałek Piorunek To, to co powiedział, to jest przez Platformę Obywatelską gdzieś tam po cichu robione, dlatego też jako drugi punkt na nadzwyczajnej sesji chcielibyśmy ująć informacje dotyczące Centrów Integracji Cudzoziemców. Jak wiemy, ten temat stawia ogromny opór społeczny wśród społeczeństwa, wśród mieszkańców, wśród samorządów, czy też wśród organizacji pozarządowych. Dlatego chcemy postawić konkretne, pilne pytania na nadzwyczajnej sesji Sejmiku, aby mieć precyzyjne stanowisko zarządu na czele z marszałkiem, czy oni dążą do tego, by były centra integracji cudzoziemców, czy zrobią wszystko, żeby ich nie było. Skoro udało się, żeby w Łomży i w Suwałkach takiego Centrum Integracji Cudzoziemców nie było, to znaczy, że da się to samo zrobić w Białymstoku. Potrzeba dobrej woli, potrzeba zdecydowanych działań, potrzeba porozumienia wewnątrz zarządu, gdyż widzimy, że jest tam niesamowity chaos, dlatego też domagamy się, by zarząd przedstawił swoje stanowisko, by tak jak to będzie w Suwałkach i w Łomży, zrobił wszystko dla mieszkańców, by Centrum Integracji Cudzoziemców w Białymstoku nie powstało. A wiemy, że po części marszałek Prokorym, tak jak w sprawie P K S-u okłamał mieszkańców i klub PiSu, tak samo w sprawie Centrów Integracji Cudzoziemców, gdyż już zostały poczynione pewne działania, by te centra powstały. W zeszłym roku, w czerwcu, został ogłoszony konkurs na nabór partnerów do projektu w celu tworzenia wspólnego i realizacji Centrów Integracji Cudzoziemców. Nie wiemy, co się dzieje z tym projektem. Również ten temat chcielibyśmy wyjaśnić na nadzwyczajnej sesji Sejmiku, którą przewodniczący zwoła w przeciągu siedmiu dni i będziemy wzywać i domagać się, by zarząd województwa podjął też formalne działania, by podjął uchwałę zarządu, w której formalnie wycofa się z projektu Ministerstwa Spraw Wewnętrznych i Administracji dotyczącego tworzenia Centrów Integracji Cudzoziemców oraz przedstawi to opinii publicznej, prześle ten dokument do ministerstwa i zakończy ten temat i pokaże swoje prawdziwe intencje, jakie ma w temacie tworzenia Centrów Integracji Cudzoziemców w województwie podlaskim. Dziękuję.
Czy macie Państwo jakieś pytania?
Panie Przewodniczący, ja mam pytanie, trochę pan radny Jabłoński odpowiedział na to, czyli od dzisiejszego dnia pan przewodniczący Sejmiku Województwa Podlaskiego ma siedem dni, tak?
Mhm. Siedem dni. Tak, siedem dni na to, żeby taką sesję zwołać.
E, Zakładamy, że to będzie w następnym tygodniu, z tego powodu, że e, też jest szereg materiałów do przygotowania, chociaż on, o część już tych rzeczy e, żądaliśmy na etapie komisji rewizyjnej przed absolutorium. E, Wielokrotnie też e, składaliśmy różnego rodzaju interpelacje, zapytania, także myślę, że nie będzie problemu, żeby to przygotować e, i e, przedstawić tą informację, zarówno tą dotyczącą P K S Nova e, e, i też tą dotyczącą e, dzi-, jakie są faktyczne e, działania e, zarządu województwa podlaskiego, bo e, szanowni państwo, no, ten kazus e, P K S Nova no, stawia nam takie pytanie, czy zarząd województwa e, podlaskiego kłamie też w kwestii dotyczących centrów integracji cudzoziemców, bo e, tak jak widzimy, choćby tutaj no, nie jest planowana wyprzedaż majątku, czarno na białym pan marszałek pro quorum e, wskazuje, a jednak majątek jest wyprzedawany i to na wielką skalę i to nie ten położony poza województwem podlaskim, tylko ten, który ma służyć e, tej spółce tutaj w naszym regionie. Tak samo podejrzewamy, to jest nasza opinia, e, jest w kwestii dotyczących Centrum Integracji Cudzoziemców. Jest plano-, są planowane po cichu pewnie jakieś działania, które, o których się pewnie znów dowiemy w takiej e, sytuacji, kiedy już nie będzie można nic zrobić. Dlatego też to pytania, no, ta rozbieżność poglądów członka zarządu e, razem z panem marszałkiem też jest zastanawiająca, bo pytaniem jest e, to, czy e, pan e, Piorunek e, kłamie, czy też się wygadał. E, Bo to jest w mojej ocenie kluczowe w tej sytuacji. Wiemy, jak dużo emocji ten temat budzi wśród mieszkańców naszego regionu, dlatego tego typu rzeczy, tak jak P K S, czy też Centra Integracji Cudzoziemców, powinny być jasno, klarownie, e, wyjaśnione społeczeństwu, żeby nie budziły emocji, niepotrzebnych emocji.
Ja mam pytanie, dlaczego kursy P K S były odwoływane teraz w weekend? Dwa razy tak, z taką sytuacją mieliśmy.
Pa-, Panie redaktorze, o to też zapytamy na sesji nadzwyczajnej, bo, e, też cały czas jesteśmy mamieni tymi informacjami, że wszystko jest dobrze, że spółka się rozwija, że jest super, a, a tak jak pan zwrócił słusznie na to uwagę, e, non-stop są odwoływane kursy, jedne po drugim, jest wyprzedawany majątek, e, skarżą się, e, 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 związkowcy, e, podnoszą coraz więcej argumentów. E, no, na te pytania będziemy żądali odpowiedzi. E, Szanowni Państwo, e, niestety, niestety, mówię to z przykrością, e, niedługo spotkamy się na następnej konferencji prasowej odnośnie następnych podmiotów, e, zarządzanych przez Sejmik Województwa Podlaskiego, bo dochodzą już do nas słuchy o innych, e, działaniach, które są porażające, choćby w kwestii wodociągów podlaskich, ale o tym, e, jeszcze przyjdzie czas mówić. E, no, tak jak powiedziałem, w związku ze zmianą, e, w zarządzie województwa podlaskiego, e, w maju dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, mówię jeszcze raz, mieliśmy, byliśmy mamieni tą informacją, że ma być, e, że tak powiem, fachowo, że, że teraz to będzie się wszystko pięknie rozwijało. A szanowni państwo, sesja absolutoryjna, zapaść w służbie zdrowia, kwestie dotyczące zabierania praktycznie większości, dużej większości projektów, kwestia przyrostu zatrudnienia w urzędzie, przyrostu nawet wynagrodzeń w urzędzie, bo już dostałem właśnie dzisiaj odpowiedź na interpelację odnośnie stanowisk. No już to przeraża, przeraża, bo za tym nie idzie jakość i sposób zarządzania regionem i to jest najsmutniejsze.
Panie Marszałku, czy panu coś wiadomo na temat tego, że w Zambrowie P K S Sokołów Podlaski poszukuje pracowników do przewozu na terenie powiatu zambrowskiego? Czy to pana zdaniem ma jakiś związek z likwidacją bazy w Zambrowie?
Panie redaktorze,
I tych pytań, które pan tam zadał, jeżeli chodzi o...
nie chciałbym no, stawiać naprawdę jakichś e, takich no, tez, które by e, ocierały się o jakieś kwestie bardzo mocno, można powiedzieć, no, kryminogenne, ale to jest dziwne to, co pan tutaj przytoczył, że z jednej strony e, mówi się o tym, że e, jeden z operatorów, chyba niepublicznych, tego co kojarzę, tak? Czy to,
To jest P K S Sokołów Podlaski, nie, nie znam.
no nie, nie wiemy, czy to jest podmiot prywatny, czy to jest podmiot publiczny, szuka kierowców do tego, żeby działali na terenie gminy Zambrów, a my wyprzedajemy majątek i de facto co, zwijamy P K S z Zambrowa? Czy będziemy też zwijali tu? No nie chciałbym szerzyć jakichś teorii spiskowych, ale na te pytania chcemy usłyszeć odpowiedź i, i, i one zostanie zadane choćby na sesji Sejmiku Województwa Podlaskiego, bo szanowni państwo, ja teraz już powiem to wprost. We wrześniu, jeżeli nie otrzymamy tych odpowiedzi zgodnie z tym, co zostało wskazane, idziemy na kontrolę radnych Sejmiku Województwa Podlaskiego do tego tu obiektu P K S Nova. I w tym momencie nie wyjdziemy z tego obiektu, póki na te wszystkie odpowiedzi, pytanie nie zosta-, na odpowiedzi nie zostaną nam przedstawione. Dosyć mamienia społeczeństwa, dosyć mamienia radnych, jakąś wizję, że my mamy fachowca, że jest super, że jest fajnie, w sytuacji, gdzie widzimy, że się wszystko wali. Tu w jednej z odpowiedzi jest, oceniając sytuację finansową podmiotu, nie ma na obecną chwilę zagrożenia upadłością. Śmiem twierdzić, że jest zagrożenie upadłością i te działania pana prezesa Wojno prowadzą do tego, że spółka P K S Nova niestety, ale będzie zlikwidowana i wyprzedana. Nam zarzucano, że sprzedaliśmy jedną działkę w Ełku, która nijak się miała do e, strategii działania P K S Nova. E, ja przypomnę tylko, że za wcześniejszej kadencji, tylko dwóch, trzech lat, wyprzedano majątek P K S Nova tutaj w województwie podlaskim na kwotę trzydziestu siedmiu milionów złotych. A nam stawiano zarzuty za naszej kadencji, że mówiliśmy o działce, e, za którą P K S Nova e, wziął Półtora miliona złotych. Także która totalnie była poza pewną strukturą działalności tej spółki, poza naszym województwem. Także no to jest porażające. Co z tych trzydziestu sześciu milionów, co wcześniej w ciągu dwóch, trzech lat zostało spieniężonych? Czy mamy nowe autobusy? Czy mamy nową bazę? Nie mamy pewnych rzeczy. Mamy tylko nowy dworzec, który jest po części skomercjalizowany, ale czy to odpowiada na to, e, na te zadania, jakie stawia ustawa dla samorządu województwa podlaskiego? Otóż nie.
Przemysław Sarosiek, Dzień Dobry Podlaskie. Tak jak przepowiadaliśmy, radni Prawa i Sprawiedliwości nie wytrzymali i zażądali zwołania nadzwyczajnej sesji Sejmiku. Sesji poświęconej dwóm tematom, dwóm problemom, dwóm klęskom zarządu Podla- województwa podlaskiego. Pierwszy to P K S Nova, a więc sytuacja wyprzedaży majątku i problemów z P K S-em oraz ich podejrzeń, które sformułowali wprost, że spółka niebawem upadnie i że obecnie wyprzedawany jest majątek, oraz tego, że zostali okłamani przez marszałka Łukasza Prokoryma i prezesa Zbigniewa Wojny, którzy wyjaśniali, że nie ma planu sprzedaży majątku. Drugim tematem, w którym będą chcieli, żądali wyjaśnień dotyczących sesji, to kwestia tego, czy i w jakim trybie będą powstawały centra integracji cudzoziemców, albowiem tutaj sam zarząd nie może się ze sobą zgodzić i w jednej materii jest niezgodny. Radny Piorunek, a właściwie przewod-, członek zarządu Piorunek twierdzi, chcielibyśmy powstania C I C-ów. Marszałek Prokorym pisemnie z Portugalii wysyła oświadczenia, nie, nie ma takiego pomysłu, nie planujemy takich działań. Tymczasem w tej chwili informacje na ten temat płyną. No i jeżeli Państwo chcielibyście oglądać podobne materiały i popieracie albo podobają wam się te materiały, bardzo proszę o lajki, o suba, bo wiemy, że dużo więcej osób ogląda nasze materiały niż y, subskrybuje. Wówczas otrzymujecie Państwo na bieżąco informacje o wszystkich naszych materiałach. A jeśli chcielibyście nas wesprzeć, to bardzo proszę o wsparcie poprzez system Buy Coffee, poprzez platformę Buy Coffee, poprzez platformę Patronite. Link w opisie do niniejszego materiału.
Sponsorem programu jest firma Diadom. Okna i drzwi. w w w kropka diadom kropka p l.
Sponsorem programu jest firma Iazbud. Znajdź swoje wymarzone mieszkanie w w w kropka iazbud kropka p l.